Cześć! Dzisiaj witam Was z rozpoczęcia sezonu motocyklowego w Olsztynie z salonem Yamaha Wojciechowicz w Olsztynie i motobracia kropka p l. Zobaczcie, co tu się wyprawia. Tam właśnie odbywają się konkursy wolnej jazdy. Było bardzo dużo motocykli w ciągu dnia. Naprawdę chłopaki naliczyli ponad czterysta pięćdziesiąt motocykli. Tyle jeszcze nie było. To jest naprawdę rekord te naszych otwarć sezonu. Tu mamy grilla i miejsce, gdzie odbywają się różne pokazy. A w tej chwili trwają konkursy, do których uf-, ufundowaliśmy kaski i kaberga, bardzo fajne. Jest tam akurat konkurs wolnej jazdy. Chłopak chyba wygrał już, wygrał, tak, wygrał tą konkurencję. Także widzę, że zdjęcia z mediami, fajnie. Cała ta ulica, cały ten plac był w motocyklach. Same motocykle i kłady, także fajnie, że przyjechaliście. Bardzo mnie to cieszy. Jak widzę, że tylu nas jest, że przyjeżdżacie na te imprezy, to chce się pracować, chce się, chce się dla was coś robić. Tak mają też na pewno wszyscy motobracia, podobnie jak ja. No ja też jestem motobracia, jakby nie było. O, poszli chłopaki. Jeszcze będzie konkurs na najgłośniej-, najgłośniejszy wydech. Nie wiem, czy już był, czy jeszcze nie. I też jest tam kask do wygrania. Zaraz zobaczymy. Właśnie chyba zaczynają konkurs, e, z mierzonym, e, głoś-, mierzoną głośnością tłumika. To może być dosyć ciekawe. W ogóle to znajduje się teraz na dachu firmy, żeby wam to wszystko dobrze pokazać. Idę tam trochę dalej. Tak, właśnie słyszałem, że zapowiadają konkurs najgłośniejszy wydech.
Najgłośniejszy wydech, zapraszamy.
O, widzę Yamaha M T zero siedem. Ładnie pieje. Chyba na akrapie.
W tym samym miejscu co konkurs na najwolniejszą jazdę.
Jest i tam jakaś C B R ka. Zaraz posłuchamy, to chcę nagrać. A, w ogóle co jeszcze jest z atrakcji? Tam stoi jeszcze... Tam stoi jeszcze hamownia, gdzie motocykliści mogli sprawdzić moc swoich motocykli, ile mają jeszcze koni. Także przyciągnęło to naprawdę spore zainteresowanie. Sam chętnie bym postawił dziewiątkę, zobaczył, ile ma koni po tych przeróbkach. Ale niestety jestem tu bez motocykla. Ale posłuchajmy, posłuchajmy tych wydechów, bo to może być fajne. Nieźle.
C B R K pierwsza, C B R K sześćset, sto dwadzieścia dwa decybele, nieźle. <laughs> Teraz widzę kolejny motocykl, ale nie wiem co to jest. Zaraz będziemy wiedzieć.
sto dwadzieścia dwa przecinek trzy, troszeczkę więcej.
<laughs> Więcej decybeli. Ciekaw jestem, ile dziewiątka by miała na akrapie. <laughs> Ale daj. Ładnie. To chyba Harley. Ile? Ten jest głośny, uwierzcie, ten jest głośny.
Szanowni panie i panowie, niestety poza spalą, także myślę, że będziemy mieli zwycięzcę, tak? Ale jeszcze jest drugie i trzecie miejsce oraz nagrody, więc będziemy to dalej kontynuowali.
<laughs>
Następna osoba, zapraszam.
Słuchajcie, to nie jest, to nie był y, Harley, to jest y, Yamaha V Max. Nieźle, ale ładnie piała.
Yamaha R sześć.
sto dziewięć i pół. sto dwadzieścia dwa i trzy dziesiąte.
<laughs> Na dobrą sprawę żaden z tych motocykli nie spełnia normy. Dobre, nie? <laughs> Siódemka na akrapie. Sprzęt profesjonalny widzę do pomiaru.
sto dwadzieścia dwa i dwa.
sto dwadzieścia dwa i dwa, nieźle. No dobra, tak to wygląda, kochani. Każdy chyba chciałby wiedzieć, ile jego motocykl ma koni i jak głośny jest. <laughs> Fajnie w każdym bądź razie. Cieszę się, że jak widać tutaj to konkurencja się podoba i inne konkursy. Nagrody fajne, kaski, cover, Vox też fajny do wygrania. Co tu jeszcze będzie się działo? No mamy grilla, salon jest otwarty, można sobie obejrzeć akcesoria i, i różne rzeczy, można sobie coś zakupić. Jest super. Cieszę się, że przyjechaliście do nas, do salonu Yamahy. Tak samo w imieniu Motobraci dzięki za odwiedziny. To oni tutaj ogarniają plac. Widzimy się za rok, a tymczasem popatrzcie, co jeszcze będzie się tu działo.